Tą pokrywę zsuwamy sobie. Zsuwamy pokrywę, mamy całą płytę odbiornika. To co mówiłem, mamy cztery kanały wyjściowe pogrupowane. Tak, jest wyjście, jest cztery N C N O, to jeden. Wejście zasilające oczywiście i wejście na antenę zewnętrzną, bo podpinamy normalnie tą antenę, którą mamy w obudowie, ale możemy tego radia użyć do innych celów i w tym momencie antenę możemy podłączyć czy, czy drutową tutaj, czy z kablem koncentrycznym, taką zupełnie zewnętrzną antenę też wpinamy tutaj. Co dalej z opisu? Gniazdo U S B do podłączenia do komputera, dwa przyciski A B do programowania, one służą do poruszania się po menu między innymi, ale tutaj w towarzystwie pilota, także o tym za chwilę. Wyświetlacz dwusegmentowy i jeszcze tu jest takie gniazdo, ponieważ tutaj jest EPROM z zapisanymi wszystkimi ustawieniami kanałów i pilotami, możemy tą pamięć przekładać. Bez tej pamięci to jest tylko płyta główna z odbiornika, z przekaźnikami, z modułem radiowym, ale nie służy, właściwie do niczego nie będzie służyć nam, ponieważ bez tego EPROMu radio nam nie działa. Możemy to radio, ten EPROM przełożyć do innego odbiornika i używać innej płyty w przypadku awarii, ale za pomocą tego gniazda i dodatkowego modułu do kopiowania tych EPROMów możemy stworzyć sobie backup takiego EPROMa drugiego, tudzież możemy skopiować sobie ustawienia z jednego odbiornika. Jeżeli nie wiem, musimy wgrać tutaj siedemset pilotów, czy wgrać chociaż sto pilotów, mamy je w tej pamięci i mamy stworzyć drugie radio takie samo, które będzie otwierało drugą bramę z drugiej strony, też będzie miało te wszystkie piloty, to nie musimy ich programować po raz drugi. Możemy użyć takiego małej płytki z modułem pamięci EPROM drugim. Wkładamy, wywołujemy z menu funkcję kopiowania, klonowania tej pamięci i z tego, z tej płytki, z tego modułu wyciągamy sobie taki, taki EPROM, zamieniamy w odbiorniku, czy też wcześniej wyjęliśmy z drugiego odbiornika, wkładamy tam ten EPROM i mamy dwa identyczne odbiorniki tylko za pomocą kopiowania EPROMu. To jest taka uwaga, tą płytkę w wolnej chwili jeszcze zdobędę, pokażę, jak to wygląda. Tyle jeżeli idzie o ten EPROM, aczkolwiek mówię, naj, naj, maksa jeżeli idzie o programowanie, to albo bezpośrednio przez menu dopisywanie pilotów lub przez aplikację programator U S B, tam na pewno jest wygodniej i sprawniej, jak to z programami bywa.